Drogie ryby, witam Was bardzo serdecznie na czytaniu miesięcznym na luty 2020. Jakoś, <laughs> że tak powiem, nie mogę tego czytania. Po pierwsze, zapomniałam o Was, bo zawsze czytam po kolei znaki zodiaku. Po drugie, rozłożyłam karty i skasowało, bo po prostu włączyło mi aparat i skasowało mi ten film. Także stwierdziłam, że no oczywiście nie będę drugi raz tych kart rozkładać. One są rozłożone i zatrzymało mi właśnie na tym etapie. Są rozłożone karty w ten sposób. Co jest tematem głównym, co przechodzi do przeszłości, co się dzieje teraz, wynik tych działań, ewentualny problem albo wyzwanie, jak zareagować na to wyzwanie, wasza siła w tym miesiącu, na czym się skupić. I na spodzie talii była szóstka kielichów. Drogie ryby, mam nadzieję, że to jest dobry, dobry znak dla Was w tym miesiącu, bo takie rzeczy tam się jeszcze nie zdarzyły, żeby po prostu mi padła bateria i po prostu skasował się, albo on się po prostu nie nagrał w tym momencie, nie wiem. W każdym razie nie mam początku tego filmu. Także bardzo Was przepraszam. Ale stwierdziłam, że no nie będę drugi raz robić rozkładu, także po prostu zaczynam od tego momentu, kiedy mi ten film zatrzymało. W każdym razie jeszcze raz witam wszystkie ryby lunarne, ascendentalne, słoneczne na czytaniu na miesiąc luty 2020. Robię go w dobrej wierze i mam nadzieję, że te wszystkie problemy, w cudzysłowie, które się zdarzyły w międzyczasie, wyjdą Wam w tym miesiącu na dobre. Tym bardziej, że już odkryłam właśnie kartę cesarzowej, na temat której nagadałam się chyba 5 minut, ale postaram się powtórzyć to, co powiedziałam. Jeżeli oglądają mnie kobiety, które spodziewają się dziecka albo chcą mieć dziecko, to jest to dobry miesiąc na to, żeby zajść w ciążę, ponieważ karta cesarzowej mówi właśnie o kobiecie, opiekunce domu, kobiecie właśnie takiej, jak widzimy tutaj, ciężarnej, która zasiewa jakieś nasiona. Jeżeli, tym bardziej, że ona bardzo dobrze rezonuje nam tutaj z kartą szóstki kielichów, która była na spodzie talii, czyli szóstka kielichów to są takie powroty do dzieciństwa, życie troszeczkę przeszłością, ale na tej karcie mamy właśnie dzieci. Na pierwszym planie mamy dziewczynkę i z tyłu postaci dwojga dzieci, które bawią się latawcem. Także jak najbardziej taka No, karta, że tak powiem, dziecięca. Natomiast jeżeli oglądają mnie kobiety, czy w tym przypadku również mężczyźni, to może koło Was być taka kobieta, która reprezentuje cechy cesarzowej, czyli kobieta starsza, kobieta, która wie, czego chce, pewna siebie i taka też no, piękna, seksowna, czyli kobieta właśnie reprezentująca takie cechy. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje w tej chwili, to mamy rycerza buław. Rycerz buław może oznaczać to, że wy myślicie o tym, żeby zmienić miejsce. Nie wiem, być może miejsce zamieszkania, być może na krótko, jakiś wyjazd, ponieważ rycerz buław oznacza właśnie przemieszczanie się w krótkim czasie, ale to przemieszczenie się z miejsca na miejsce nie jest jakieś odległe. Czyli to będą takie odległości bardzo, bardzo niewielkie. Rycerz buław reprezentuje też taką energię ognistą, energię szybkiego działania i reprezentuje też osobę taką bardzo również energiczną. Uważajcie też oczywiście na tego rycerza buław, ponieważ on reprezentuje właśnie taką porywczość. Także uważajcie, żeby nie zrobić czegoś pochopnie. Oczywiście jeszcze wrócę do tych zmian miejsca pobytu. Oczywiście to może być jakiś wyjazd służbowy, czy wyjazd w odwiedziny do kogoś. Albo po prostu będzie Wam towarzyszyła właśnie taka energia szybkiego działania. Jaki będzie wynik i efekt tego właśnie działania? Dwójka mieczy. Dwójka mieczy przy rycerzu buław może oznaczać, że Wy dostaniecie nagle jakiegoś olśnienia, jakiegoś pomysłu i będziecie rozważać za i przeciw tego pomysłu. Ja bym radziła troszeczkę wstrzymać się przy tej karcie dwójki mieczy i faktycznie pomyśleć nad tym pomysłem, który prawdopodobnie może narodzić się Wam w tym miesiącu. I radziłabym taką też przyjąć pozycję bezstronną, być może na pewien czas odłożyć ten pomysł, który być może narodził się w Waszej głowie jako taki pomysł nagły i taki wręcz niespodziewany.
Może też zdarzyć się tak, że może odnośnie jeszcze tych wyjazdów, że będziecie mieć tak jakby dwie propozycje przemieszczenia się, dwie propozycje wyjazdu dotyczące różnych spraw. Tak mówię, w jakiejś podróży takiej krótkiej, do kogoś w odwiedziny czy podróży służbowej i będziecie mieć dwie drogi do wyboru. I właśnie będziecie się wahać prawdopodobnie i będziecie tacy niezdecydowani, którą drogą podążyć. Dalej mamy ewentualne wyzwanie czy ewentualny problem. Problem rycerz kielichów. Drogie ryby, uważajcie być może na osobę, która może reprezentować rycerza kielichów jako osobę taką bardzo czarującą, ale taką, która potrafi manipulować innymi osobami. I to będzie taka osoba, która będzie chciała zaczarować, oczarować Was, ale efekt będzie taki, że to czarowanie będzie takie zwodnicze dla Was, ponieważ no, rycerz kielichów jako osoba w negatywie oznacza właśnie taką osobę no, obojętną i emocjonalnie niezdecydowaną. Także może Wam też towarzyszyć taka historia, że Wy będziecie właśnie w tym miesiącu reprezentować taką osobę bardzo, ja tu widzę tak bardziej czytanie dla kobiet w tym momencie, będziecie reprezentować taką osobę bardzo czarującą, piękną, zadbaną, bo taka jest cesarzowa. I być może pojawi się ktoś bardzo szybko na waszej drodze i oczaruje was tylko w takim negatywnym aspekcie. Też tak może być. I wy nie będziecie wiedzieć, co macie robić. I będziecie troszeczkę tacy jak ta szóstka kielichów, te dzieci na tej szóstce kielichów, czyli tacy marzycielscy, oczarowani być może tą osobą, która reprezentuje rycerza kielichów. Także również taka historia może Wam towarzyszyć. Co jeszcze? Może też taka sytuacja zaistnieć, że pojawi się wokół Was dwóch mężczyzn. Ktoś jako rycerz buław, czyli taki, i oboje ci mężczyźni tak nie do końca są dojrzali do tego, żeby być no, w związku, tak? Rycerz buław, który reprezentuje takiego no, urokliwego mężczyznę, który, że tak powiem, zdobywa kobiety. I drugi rycerz kielichów, taki emocjonalnie jeszcze niezdecydowany, taki rozmemłany. I wy też będziecie jako ta piękna kobieta, która oczarowała dwóch mężczyzn jednocześnie, wybierać któregoś z nich. Także tak to jeszcze widzę po takim krótkim zastanowieniu się. Aczkolwiek te energie, no oczywiście to są karty, które no, osobowe można powiedzieć, tak? Które reprezentują osoby w tarocie, ale to oczywiście może też mówić o energiach Wam towarzyszących, tak? Czyli będzie Wam taka ognista energia towarzyszyła i albo ewentualnie taka emocjonalna i taka marzycielska. I Wy tak do końca w tym miesiącu nie będziecie wiedzieć, jak Wy się czujecie, czy Wy macie właśnie siłę do działania, czy wręcz przeciwnie, jesteście wycofani emocjonalnie i tacy pochłonięci właśnie w marzeniach. Ale odkryjmy resztę kart, być może nam się więcej jeszcze rozjaśni. Jaka jest odpowiedź na tego rycerza kielichów? Słuchajcie, pustelnik. No właśnie, odpowiedź jest prawdopodobnie taka. Widzę to tak. Takie niespójne właśnie są energie, czyli ten rycerz buław, rycerz kielichów, tutaj niezdecydowanie. Rada jest taka, żeby się troszeczkę, nie widać całych kart, żeby się troszeczkę wycofać. Być może z otoczenia, być może jeżeli dotyczyłoby to tych właśnie dwóch mężczyzn, którzy pojawili się na waszej drodze w tym miesiącu i wy wybieracie spośród nich, to może nie róbcie tego w tym miesiącu. Zastanówcie się, trochę pobądźcie w samotności, trochę pomedytujcie, trochę uspokójcie emocje, trochę zajrzyjcie w głąb siebie i nie podejmujcie jednak, radziłabym, takich działań właśnie szybkich i nie do końca przemyślanych. Wam mimo wszystko będzie w tym miesiącu, mam wrażenie, towarzyszyła taka energia, że wy jednak najpierw będzie taka iskra, a potem wy, ryby, mimo wszystko tak wycofacie się. Mam takie wrażenie, patrząc na tą szóstkę Na tą szóstkę. Teraz może mi się uda poprawić to w miarę, tak żeby było karty widać lepiej. Bo też ostrość za bardzo nie wie, gdzie ma <clears throat> się ustawić. Tym bardziej tak mówię, na spodzie karty była ta szóstka kielichów, więc mimo wszystko będzie Wam towarzyszyć taka energia właśnie troszeczkę wycofania i takiego dobrego objęcia pozycji bezstronnej. Jeżeli ta karta cesarzowej dotyczy osób, które no, spodziewają się dziecka, tak, kobiet, które są w ciąży, to też w tym miesiącu karta radzi, żeby nie za bardzo właśnie przejmować się pewnymi rzeczami, nie podchodzić do pewnych rzeczy emocjonalnie i tak jakby też wyciszyć się, może pobyć, żebyście panie pobyły same ze sobą. Czasami jak jest się w ciąży, to się szuka, przeważnie jak jest to pierwsza ciąża, tak? Ja tutaj się uczepiłam tej ciąży, no bo ta cesarzowa jest w sercu czytania jako temat główny, więc no, siłą rzeczy będę się odnosić do tej cesarzowej. Czasami jest tak, że oczywiście to nie będzie wszystkich osób dotyczyć. Być może to będzie tylko kilku osób, kilku kobiet dotyczyć, które oglądają tego czytania, ale jeżeli się tak zdarzy, to no nie omieszkam właśnie zaznaczyć, że przeważnie jest tak, że w pierwszej ciąży kobiety się obawiają, szukają tak jakby porad w internecie, jak to jest, jak to wygląda, pytają innych kobiet, szukają informacji na temat porodu i tych pierwszych dni po porodzie, na temat macierzyństwa. Tutaj karty by radziły właśnie, żeby nie przejmować się, żeby się odizolować od pewnych rzeczy, żeby nie słuchać rad innych osób, tylko właśnie samemu ze sobą spędzić ten czas, pomedytować i odsunąć się od wszelkich rad i wszelkich innych osób, które ewentualnie mogłyby doradzać w tym momencie. To była taka dygresja, jeżeli będą mnie oglądać kobiety, które właśnie spodziewają się dziecka.
Siła Wasza w tym miesiącu jest rewelacyjna, ponieważ jest mag. Mag jest osobą, która tworzy swoją rzeczywistość, kreuje swoją rzeczywistość. Wy mimo wszystko będziecie działać samodzielnie w tym miesiącu dojrzale, w tym miesiącu także siła jest bardzo dobra. Możecie też, tutaj mówię teraz do tych osób, które nie zdecydują się pobyć samemu i odizolować od osób. Możecie też zasięgać rad i od osoby starszej zdecydowanie. Będzie to mężczyzna. Będzie to mężczyzna, który ma wiedzę, ma kompetencje i na pewno Wam pomoże w tym miesiącu. Znowu się odniosę do kobiet w ciąży. Jeżeli chcecie uzyskać rady od kogokolwiek, to nie szukajcie porad w internecie, bo to Wam da taką energię, tak was to, jeżeli będziecie szukać porad u osób, które nie są do końca kompetentne w pewnych rzeczach, to was będzie taka energia, no będzie was to rozdrażniać, rozdrażniać bardzo i tak emocjonalnie źle na was wpłynie. Będziecie błądzić po omacku, nie będziecie wiedzieć, co macie zrobić, tak? Kogo macie słuchać. To teraz odnoszę się jeszcze raz, powtarzam, do kobiet, które są w ciąży. Także macie tak jakby dwie drogi do wyboru. Możecie się odizolować, całkowicie nie słuchać nikogo, albo poradzić się kogoś starszego, który jest kompetentny. Ja tutaj widzę dla Was osobę w postaci lekarza. Czyli jeżeli macie słuchać kogokolwiek, jeżeli chodzi o ciążę, o przebieg ciąży, porodu, pierwszych dni po porodzie, to zwróćcie się o pomoc, o radę tylko lekarza, a nie słuchajcie właśnie osób postronnych. Na czym się skupić w tym miesiącu? Karta świata. Skupcie się, ryby, na tym, żeby czegoś nie opóźniać, żeby zamknąć pewien etap w swoim życiu i żeby na coś, na pewien aspekt w waszym życiu skończył się już czas, tak? Czyli żeby zakończyć pewien etap w swoim życiu w tym miesiącu. Macie do tego predyspozycję, tak jak mówię, bo siła jest u Was w magu, a mag w pozycji takiej pozytywnej jest bardzo dobrą kartą. No i muszę się tutaj znowu odnieść do macierzyństwa, ponieważ karta Świat dla osób, które są w stałych związkach, oznacza właśnie narodziny potomka. Także to też bardzo koresponduje mi z tą kartą cesarzowej pod tym względem. I mało tego, pod kartą koresponduje również z kartą szóstki kielichów. Także skupcie się, drogie ryby, w tym miesiącu na zakończeniu pewnego etapu i właśnie nie przeciąganiu pewnych rzeczy. I teraz tak, po odkryciu tej karty mam wrażenie, że wy, co Wam radzić jeszcze oprócz tego? Jeżeli macie coś do wyboru, tak? Będziecie mieli w tym miesiącu podjąć jakąś decyzję, podjąć jakiś wybór, jakikolwiek, to może dotyczyć każdej sfery życia i każdej sytuacji, czy też wyboru osób, czy też wyboru wyjazdu. Zróbcie to w ten sposób, żeby, <clears throat> tak jak sugeruje karta pustelnika, właśnie odizolować się troszeczkę, wejść w głąb siebie, wyciszyć się i dopiero wtedy podejmować pewne decyzje. Niejako ta karta świata zmusza mnie do powiedzenia tego, żebyście w tym miesiącu jednak zakończyli pewien etap, jednak podjęli jakąś decyzję, ponieważ wy, odnosząc się do tej karty, niektórzy z Was będą mogli mieć tendencję do powracania myślami do przeszłości. Dlatego jeszcze raz powtarzam, żeby się skupić w tym miesiącu na tym, żeby jednak podjąć decyzję i zakończyć pewien etap, ponieważ ważne jest to, że i bardzo dobre jest to, że Wy macie właśnie siłę do tego, żeby to zakończyć. No i to właśnie to macierzyństwo bardzo mi się wkrada w to czytanie. Tak jak mówię, <clears throat> jeżeli mówię o tej ciąży, porodzie, to oczywiście będzie dotyczyć niektórych osób, ale no, jestem zobowiązana o tym powiedzieć. No i co odchodzi, drogie ryby, do przyszłości?
Ósemka kielichów, przepraszam, ósemka denarów. Ósemka denarów mi mówi właśnie o takim powolnym działaniu, studiowaniu czegoś. Ósemka denarów oznacza u mnie również pewne opóźnienia, ze względu na to, że musimy coś jeszcze właśnie doczytać, coś postudiować, musimy czegoś się dowiedzieć, ale to odchodzi do przyszłości i bardzo dobrze, bo Wy musicie coś zakończyć w tym miesiącu i nie możecie tego opóźniać. Także patrząc na to czytanie ogólnie, drogie ryby, ja Wam radzę, znaczy ja Wam radzę, karty Wam radzą, ja tylko czytam to, co jest w kartach, karty Wam radzą i sprzyjają do tego, i to będzie taka pierwsza rada, która będzie dotyczyć absolutnie wszystkich osób, które mnie czytają i które mają, tak jak mówię, coś do wyboru w jakiejkolwiek dziedzinie. Wam w tym miesiącu sprzyjają, los Wam sprzyja, ponieważ odchodzi do przeszłości, odchodzą pewne opóźnienia, studiowania, czytania, szlifowania pewnych rzeczy, tak? Wy macie tą energię do działania, tak? W przeszkodzie jest ten rycerz kielichów i takie jeszcze, mówię, rozmyślanie, odchodzenie do przyszłości. Efektem tego szybkiego działania, ognistego działania będzie dokonywanie wyborów, ale wy wyciszcie się, słuchajcie siebie, swojej intuicji, macie do tego siły i zamknijcie pewien etap w swoim życiu, ponieważ opóźnień nie będzie, ponieważ opóźnienia przechodzą do przyszłości. Być może, tak jak mówię, będziecie mieć do wyboru dwie osoby, dwóch mężczyzn ja tutaj widzę, albo dwie osoby, które właśnie reprezentują taką mocną, ognistą energię i taką energię rycerza kielichów w negatywie, takiego kochanka, manipulatora, który by chciał poderwać, ale tak do końca nie wie, czy się emocjonalnie chce zaangażować, czy nie. I też drugiego mężczyznę, czy też osobę z takim charakterem porywczym, że przyjdzie, zauroczy i pójdzie z powrotem, tak? Czyli taki, że skacze z kwiatka na kwiatek. Oczywiście żaden z tych mężczyzn nie jest godny że tak powiem, zainteresowania może być godny, ale nie są to osoby takie, które predysponują do związku stałego i, że tak powiem, długotrwałego. Także jeżeli też macie wokół siebie takie energie i z kolei nie chcecie zajść w ciążę, no to uważajcie, żeby właśnie, żeby w tą ciążę nie zajść. <clears throat> Ale tak jak mówię, jeżeli macie wybory, opóźnienia się skończyły i jak najbardziej możecie pewne rzeczy zakończyć. To jest chyba wszystko, co bym miała do powiedzenia na temat tego czytania. <clears throat> Jeżeli rezonuje z Wami, to bardzo się cieszę. <clears throat> Weźcie do serca rady, które ja wyciągnęłam, czytając z tych kart. Jeżeli to czytanie nie rezonuje, to po prostu nie musi, prawda? Także wysłuchajcie i jeżeli nie rezonuje, nie przemawia do Was, to po prostu oddajcie tę energię żywiołom. <clears throat> Albo zajrzyjcie do czytania Waszego znaku zodiaku ryb w ascendencie, albo w znaku słonecznym, albo w znaku lunarnym. Także ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Tak jak mówię, jeżeli macie jakieś pytania, kontakt do mnie jest poniżej filmu, także serdecznie zapraszam i do widzenia. Pa, pa.